Cześć, z tej strony Agro Siemyśl, witam was po bardzo długiej przerwie od vlogów, ponieważ wszystko robiłem pod muzykę, jakoś vlogów mi się nie chciało robić, takie tam wytłumaczenie. No co, dzisiaj mamy 14 lipca, zaczęliśmy żniwa, kosimy jęczmień kombajnem MDW. Tutaj mamy jeszcze, mogę pokazać, Ursusa 1224 z tandemką, Dojca i no ogólnie są dwa Dojce, jeden jest już na bazie, bo miał tego pełną przyczepę. 902 z pełną przyczepą, jak tutaj już pojechała do magazynu się wysypać. Co, można powiedzieć, no, żniwa zaczęliśmy z 2-3 godziny temu. Jak na razie skosił 3 hektary, bo bardzo gęsty jęczmień jest i ciężko. Kombajn ma, trzeba powoli jeździć, ale jakoś to idzie. Jak na razie pogoda jest, bo jest. Jutro ma niby zacząć padać, dlatego dzisiaj chcemy jak najwięcej skosić. Zaraz może do kombajnu wejdę, ale nie wiem, czy nie będzie pełny. Co, już na Dojcu ogólnie mam jeden zbiornik. Powiem, że jęczmień sypie ładnie. Ogólnie pojechał na wagę tą 902, zobaczymy, ile to wyjdzie z hektara. Powiem, że no właśnie, jeszcze jak wam powiedzieć, to wilgotność ogólnie. No to jakoś chyba tam 14 było. Ale jęczmień jest naprawdę ładny. Jak mówiłem, teraz skosił te 3 hektary. Tu zostało może jeszcze z 4 jęczmienia i jeszcze pole 17-hektarowe. Myślę, że jak będzie pogoda, no to jeszcze 2 dni i jęczmień skoszony i chyba zaczniemy rzepaki, bo już doszły, trochę zaczynają gnić od nadmiaru deszczu. No i jest lipa, trzeba jeszcze pryskać. Myślę, że rzepaki to za 2 tygodnie, bo jeszcze pojedziemy zrandapować, żeby doszły.
No powiem, że kombajn jest tak ustawiony, że w ogóle nie gubi nic. Jest fajnie ustawiony i ziarnko każdy zbiera. Bo co to przypchał? No tak jak mówiłem, gęsto, gęsto jest. O, tutaj mogę pokazać. Ogólnie do nagrywania zamówiłem kamerę GoPro, to jest aktualnie nagrywam. Plus takiego sprzętu mam do niej. Znaczy to jest połowa sprzętu. Połowa sprzętu do niej to jest. Jest jeszcze więcej tych uchwytów, wszystko. To jest bardzo fajne, <laughs> podoba mi się. Mamy magnesik, na pewno będą fajne ujęcia jakieś. Coś, takie pierdoły, mocowania, nie mocowania. Fajnie, bo skrzyneczka jest na coś. To można wrzucić. No. I ogólnie już jak te 3 hektary skosił, co tam na liczniku ma, to wyjechało już zboża, jedna cała taka przyczepa. O, trzeba jechać. Jedna cała taka przyczepa. I jeden tandem. Jedna cała przyczepa i tandem. O. Czy jedziemy do niego? Teraz chyba pełną już będę miał w sumie. Bo to dwa zbiorniki i pełny jestem. Tak można powiedzieć. Nie wiem, czy będzie się w czasie jazdy, czy nie. Zobaczymy. Co tam on powie. A, w czasie jazdy.
No, możecie teraz popatrzeć, jak ładnie ten jęczmień wygląda. No, cały header jest po prostu zapełniony. Tak. Muszę trochę odjechać. Długą rurę tam. No i chyba teraz już będę też gonić na ten. Się wysypać. Teraz zobaczę, ile tego mam i zobaczę, czy w ogóle 902 przyjechała. Już dobre pół godziny jedzie. No akcja, powiem, że bardzo fajna. Ogólnie to szybko ten rok zleciał. Żniwa znowu. O, niech się wysypie. Zobaczę, czy pełny będę. I zaraz zadzwonimy. I ogień. No, ja ogólnie to chciałem też przeprosić czasem, bo dawno vlogów nie robiłem, nie wiem co mówić. No, tak trochę, co się na myśl nasunie, to mówię, co nie? No nie wiem co mówić dokładnie.
Pojawił się ten oto osobnik.
Co to? Radio jakieś, Maryja. <laughs> Dobrze jest. Tur, wszystko. Chyba pełny. Dobra, zaraz się zobaczy. Czy ja pełny, czy ja nie pełny. Kopię się lekko. Jeszcze na polu nie jest tak sucho. Świnie, no.
Dobra. Kombajnista coś tam. Się zatrzymać. Idziemy zobaczyć, ile tego mamy. No, prawie pełny. To się akurat zadzwoni teraz, zobaczymy. No jak tam, bo ja tu pełny jestem. Dobra, to co ja podjadę, bo ja pełny jestem. Dobra, to czekaj, tam zobaczymy. Oj. Już 902 wraca. To my nie będziemy jechać. To się tam zmienimy. Prawdopodobnie w Ursusa siądę. Ale jest ciężko, bo się kopiemy trochę. Napęd. Jakoś idzie. No. No tak. Tutaj już dziadek jedzie. No tu na górę, bo tam dziadek jedzie, co nie? No jest już tu. No już będzie tego. No. Dobra.